Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy placki. Placki ziemniaczane z młodych ziemniaków, tak na bogato. Oczywiście, jeżeli oglądacie w jakimś innym miesiącu ten film, można, można też zrobić te placki z takich zwykłych, już później starszych ziemniaków. I już Wam mówię, co będzie nam potrzebne. Jeżeli potrzebujecie, możecie zrobić z podwójnej porcji. Tutaj mam około kilograma młodych ziemniaków już obranych. Jeżeli nie obieracie młodych ziemniaków, możecie je oczywiście zeskrobać tak nożem. Do tego taka jedna spora cebula. Do tego będzie nam potrzebne około dwadzieścia deko. Tutaj mam pokrojonego w drobną kostkę boczku wędzonego, parzonego. I ja ten boczek już sobie dam tutaj na patelnię. Niech on mi się e, ładnie stopi, niech zrobią się skwarki. Także zapalam gaz. O. Na tej samej patelni ja później będę smażyć placki. Będzie nam potrzebne jedno jajko, około łyżki mąki, to jest mąka ziemniaczana, tak zwana skrobia, i około jednej łyżki mąki pszennej tortowej typ czterysta pięćdziesiąt lub pięćset. Opcjonalnie można dać, my lubimy, będzie kilka ząbków czosnku, jedna łyżka gęstej, kwaśnej śmietany i oczywiście jeżeli jecie placki ziemniaczane też ze śmietaną, no to później śmie-, śmietana do placków. Będzie też potrzebny oczywiście szczypiorek do przystrojenia, tarka do ziemniaków, ja będę trzeć na tej stronie, e, olej i oczywiście sitko będzie nam potrzebne, żeby odsączyć ziemniaki z nadmiaru y, wody. I zaczynamy. Ja będę trzeć ziemniaki. Jeżeli nie macie maszyny, no to będziecie musieli zetrzeć y, tutaj na tych y, oczkach. Ja zrobię to taką starą maszyną, także tu się mi będzie wytapiać, a ja biorę się za starcie ziemniaków. Do tego też od razu będę ścierać, wrzucę też cebulę i wrzucę czosnek. I ja się biorę za ścieranie ziemniaków. U mnie ziemniaki zostały już starte, do-, trwało to dosłownie chwila.
Odkręcam maszynę. O. I przełożymy teraz ziemniaki na sitko. Młode ziemniaki. Też zależy jeszcze od odmiany, ale mają bardzo dużo wody w sobie, a tak dużo wody nam nie potrzeba, ponieważ nie będziemy dawać aż tak dużo mąki. Jak damy dużo mąki, to nasze placki nie wyjdą chrupiące, będą po prostu gumowe. A ja lubię chrupiące placki. Sitko i na sitko wszystko wyjmujemy. I zostawiamy na chwilę, żeby ziemniaki nam ładnie odsączyły swoją wodę. Przemieszajmy od czasu do czasu. Tu skwarki ładne się robią. Skwarki ładnie się już zarumieniły. Ziemniaki mi od, odciekły. Odłożę na razie na bok. I nie mieszamy tu, tylko zlewamy tą wodę. Pod spodem zebrała nam się, e, zaraz Wam pokażę, mąka ziemniaczana, skrobia i to zostawiamy. A wodę delikatnie zlewamy, ona nam nie będzie już potrzebna. O. Coś moje ziemniaczki widzę, że nie za dużo miały skrobi. Przekładam ziemniaki. O. Wbijamy jedno nieduże jajko. Dajemy łyżkę kwaśnej, gęstej śmietany. Śmietana, jak i nasza cebula sprawi to, że nasze placki będą jasne i takie naprawdę delikatne. Także łyżka śmietany, łyżka mąki. O. I taka płaska łyżka stołowa, może troszkę mniej, o, mąki ziemniaczanej.
Oczywiście trzeba dodać soli, taką łyżeczkę, wszystko zależy ile solicie. O, soli i oczywiście pieprzu. Jeżeli używacie jakiekolwiek inne zioła i lubicie, oczywiście można dodać. Do tego dodaję troszeczkę jeszcze naszego, naszych o, skwarek, ale nie wszystkie, bo część pójdzie jeszcze do, na placki, jak będziemy po prostu podawać. O, tak. Stąd resztę musimy zabrać. Tłuszcz nie zabieramy, tłuszcz zostawiamy na patelni. Do tego tłuszczu dolejemy tutaj oleju i te placki nam fajnie przejdą taką, takim właśnie e, posmakiem właśnie skwarków. Jak na bogato, to na bogato. Naprawdę całkiem inaczej będą smakować niż tylko na, y, na takim zwykłym oleju. O, to sobie zostawię na bok do przystrojenia. Tutaj wlewamy olej. Ile wlewamy oleju? Ja zawsze mówię. Wlewamy dość sporo oleju, tak do e, centymetra. Placki nie będą nasączone olejem, jeśli olej będzie wystarczająco gorący. Smażymy na średnim ogniu. To wszystko musimy porządnie wymieszać. Już wymieszałam i teraz słuchajcie, jak sprawdzić, czy olej już jest dobry. Wystarczy troszeczkę ciasta, o, dać tutaj. Widać, ono zaczyna się smażyć. Jeżeli od razu po wrzuceniu zaczyna, zaraz muszę się tutaj ogarnąć. O, jeżeli zaczyna się od razu smażyć, wypływa, to znaczy, że po prostu już olej już jest e, gotowy. Widzicie, chociaż troszkę czasu minęło, moje ziemniaczki cza- cały czas są ładne i jasne, w ogóle nie ciemnieją. I nakładamy porcję. O. Musicie tyle nałożyć placków, żeby temperatura oleju wam na tyle nie spadła, żeby one, zaczęły, one się cały czas smażyły, a nie zaczęły gotować. I smażymy na złoty kolor z każdej strony. Po kilku minutach, jak placki już będą takie ładne, o, rumiane, przewracamy je na drugą stronę. I też smażymy do zarumienienia na średnim ogniu.
Kiedy placki z obu, z dwóch stron już są takie ładne, rumiane, to wykładam na papier, taki ręcznik papierowy, jeszcze żeby je odsączyć. I będę nakładać drugą porcję. Każdą następną porcję smażę tak samo. O, jak troszkę ostygną, oczywiście pokażę Wam, jakie są fajne, chrupiące. Przed nałożeniem placków trzeba tutaj przemieszać. Oczywiście ziemniaki są dalej bardzo ładne i jaśniutkie. O. I każdą porcję smażymy tak samo. Z tej porcji, bo tu już ostatnia, e, ostatnie placki mi się smażą, wyszło osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście placków, ale takich dość sporych. Także jeżeli dla Was byłoby to za mało, no to po prostu e, musicie zrobić z podwójnej porcji. Chcę Wam pokazać, jak smakują placuszki. Te już ostygły, bo te piekłam wcześniej. I nie wiem, czy to będzie słychać, jakie one są chrupkie. O! Pyszne, naprawdę są pyszne. Mm. Mają taki delikatny właśnie posmak mm, tych skwarków. Jak będę podawać? Ja lubię na to śmietankę. O, tak, gęstą, kwaśną śmietanę. Będę podawać posypane szczypiorkiem. Tak. I na to, słuchajcie, kilka skwarków. O. Tak będę podawać swoje placuszki. Jak Wam się przepis podoba, a naprawdę jest łatwy, nie bójcie się zrobić placków ziemniaczanych, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia, pa pa! Mm. Pyszne, pyszne, chrupiące placuszki. Niebo w gębie. Mm. Te skwareczki idealne.